Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo gorąco Was witam. Od razu się uśmiechnijmy do siebie w lusterku albo do Boga, podnosząc oczy. Duchu Święty, zstąp na każdego z nas. Daj nam dzień pełen cudów, pełen Twojej dobroci, pełen wdzięczności. I dzisiaj właśnie o wdzięczności jest mowa w Ewangelii. Jezus mówi: wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy byli wykonać. Jestem sługą Chrystusa. Nie żyję dla siebie, ale żyję dla Chrystusa. Jak jesteś dobrą żoną, dobrym mężem, dobrym rodzicem, jak jesteś dobrym dziadkiem, babcią, robisz to wszystko dla Chrystusa. Dobrym pracownikiem, jak idziesz do kościoła się pomodlić, robię to dla Chrystusa. Więc jeżeli coś wykonałem, sługą nieużytecznym jestem. Boże, dziękuję Ci, że mogłem to zrobić. Wszystko jest dzięki Tobie, dzięki Twojej chwale. Ty to sprawiasz, że ja mogę działać. I zachęcam, żebyśmy mieli właśnie taką postawę. Dzisiaj Jezus nas zaprasza do wdzięczności. Nie buduj na sobie, ale za wszystko bądź wdzięczny. Jestem sługą nieużytecznym. Cokolwiek dobrego w moim życiu, to dzięki Bogu, bo Bóg pracuje we mnie. To On wcześniej utorował całą drogę. To On sprawił, że ja mogę działać. To On ci dał drugą połówkę, to On ci dał dzieci, On ci dał pracę. Udało się coś. Sługą nieużytecznym jestem. Dzięki Bogu jest wszystko. Więc zachęcam do takiej postawy i na takie wdzięczne serce każdemu z Was błogosławię. Bądźcie ludźmi, którzy dzisiaj dużo dziękują. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aby nasze serca rosły, pomódlmy się teraz z Maryją. Popatrzmy na Maryję. Jest taki utwór Mocny w Duchu, najpiękniejsza z kobiet. Zachęcam, żeby go kliknąć. To jest Maryja służebnica, kobieta, która jest całym życiem pełna wdzięczności, pokorna służebnica Pana. Posłuchajmy. Do zobaczenia.